Mali i średni przedsiębiorcy, a także właściciele gospodarstw rolnych zostali nagrodzeni podczas gali Żuraw Sukcesu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, która odbyła się w Rumi.
W Rumi odbyła się druga w historii uroczysta gala wręczenia nagród Żuraw Sukcesu.
To gala, podczas której nagradzamy tych najlepszych i najdłużej z nami współpracujących. W tym roku nagrodziliśmy sektor, w większości sektor przedsiębiorstw, natomiast wśród nagrodzonych były również dwa gospodarstwa rolne, duże gospodarstwa rolne, które współpracują z nami od lat.
Dla nas to jest zwieńczenie pracy z klientami w poprzednim roku, ale przede wszystkim to jest rodzaj pewnej wdzięczności, którą kierujemy w kierunku naszych klientów, bo my jesteśmy po to, żeby pracować z klientami, my jesteśmy po to, żeby dostarczać klientom te rozwiązania, których potrzebują. My jesteśmy też po to, żeby działać na rzecz lokalnych społeczności.
Pierwsza nagroda powędrowała do firmy z Rumi, działającej w branży teleinformatycznej.
Sukces nie rodzi się oczywiście z dnia na dzień. Myślę, że ten sukces, na ten sukces pracowaliśmy mniej więcej dwadzieścia lat. Bywały różne okresy, kiedy ten sukces wymykał nam się z rąk, nie z powodu kompetencji, a z powodu braku finansowych. Nie bez znaczenia były zmiany organizacyjne u naszych stałych kontrahentów, tak jak na przykład wojsko. Ale przetrwaliśmy ten okres właśnie dzięki wsparciu Banku Kaszubskiego w Wejherowie.
Uroczysta gala była także okazją do wymiany spostrzeżeń i przemyśleń dotyczących współpracy banku z klientami.
Na co dzień staramy się naszego klienta traktować jak partnera. Chcemy, by czuł się zaopiekowany, by czuł, że przyszedł do człowieka, a nie do maszyny. Chcemy, aby czuł się dobrze i bezpiecznie z nami.
Jest bankiem o ludzkiej twarzy, gdzie klient zawsze ma dostęp do człowieka, do prezesa, do całego zarządu. Nie ma czegoś takiego. Automatyzacja jest, ale automatyzacja jest tylko do tego poziomu, do którego jakby nie odcina banku od bezpośredniego kontaktu z klientem.
Warto także dodać, że żuraw symbolizujący statuetki został wybrany nieprzypadkowo.
Żurawie to ptaki eleganckie, dostojne, to ptaki charakteryzujące się długowiecznymi związkami i lojalnością. I tak właśnie chcielibyśmy, aby nasi klienci byli związani z nami.
Piątkową galę uświetnił koncert w wykonaniu zespołu muzycznego L'Aperitif, który zaprezentował muzykę francuską. Z prelekcją dotyczącą planu i strategii wystąpił natomiast generał dywizji doktor inżynier Roman Polko, a całą uroczystość zakończyła kolacja bankietowa.